Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie. Wesprzyj wolne media wpłatą na konto podane w opisie filmu.
I teraz mamy wojnę na Ukrainie. O co chodzi na wojnie na Ukrainie? Czy ktoś się poważnie zastanawiał? Ja wam powiem rzeczy, o których nawet wam nie śniło się i nie przeszło wam przez myśl. Napisaliśmy, że będzie kolejna wojna na Ukrainie. Wszystko żeśmy przewidzieli od A do Z. To było od dawna wiadomo. Ta wojna trwa od 14 roku. To nie jest nic nowego, to jest pierwsze. Po co jest ta wojna? No kto mi powie pierwszy, po co jest wojna na Ukrainie? To teraz sobie, momencik, to myślimy, ok? Uczymy się myśleć. Czy wokół Zielonej Góry jest dużo magazynów budowanych?
Tak.
Bo Wrocław to jest setki hektarów magazynów. Pytanie, kto ma tam pracować?
Ukraina, nie?
Po co wojna na Ukrainie?
Przesiedlenie, no.
Przemieścić do pracy ludzi.
Celowe przesiedlenie.
Przecież to nie są uchodźcy. Uchodźcy, co to jest uchodźca? On ucieka z terenów ogarniętych wojną, dostaje obóz przesiedleńczy, prawda, tam, a tutaj uciekają nie gdzie jest wojna, uciekają z zachodniej Ukrainy w większości, od razu wszystko dostają PESEL, wszystko od A do Z.
Z 7 milionów w Polsce 1000 ludzi złożyło z Ukrainy wniosek o status uchodźców. 1000.
A to jest
1000 złożyło tylko 1000, a 7 milionów.
nie, 3,5.
Nawet.
To nie, bo oni wracają, jechali, to nie jest tak.
No ale tam łącznie 7 tam też, ale 1000, a dobrze, to nie będzie 3,5, ale 1000 złożyło wniosek.
3,5 miliona. Tak to wygląda.
A jeszcze, jeśli mogę powiedzieć tak króciutko, moja córka powiedziała, że u niej na uczelni, no dobra, nie powiem na której, ale we Wrocławiu przychodzą Ukraińcy, młodzi ludzie i na przykład na podstawie oświadczenia, że studiował tam, wpisują na któryś rok studiów.
Czyli... A, znam lepsze przykłady. Tak. A więcej przykładów mam jeszcze gorszych. Polak się nie dostaje, wchodzi Ukrainie do jego miejsca. Więc proszę Państwa, pierwsza rzecz wojny na Ukrainie to jest co? Przemieszczenie ludów wschodu na zachód do pracy. Drugi cel?
Wymieszanie też jako narodu.
No to już jest. To już jest.
Będzie większy burdel.
No dużo kobiet mamy, więc możemy pomieszać. Więc. <laughs> Drugi cel. Moi kochani, 3 lata temu rozmawiałem z pewnym ważnym człowiekiem na Ukrainie z ramienia Stanów Zjednoczonych, który był na Ukrainie i tam od Majdanu, czyli kilka lat siedział. Mówi: Józek, to było 2-3 lata temu, tego kraju nie możemy utrzymać, musimy go podzielić. Tam nie można robić interesów.
Aha.
Tam są mafie, bandy, tam nic się nie da. Zachód nie jest przyzwyczajony do takich warunków pracy. Oni mają tak zwany cywilizowany świat, natomiast tam są tak zwani nacjonaliści, jak my mówimy, albo patrioci po stronie ukraińskiej, którzy nie dawali tego wszystkiego rozkradać, bo sami chcieli. To była konkurencja, kto co weźmie. Co trzeba zrobić? Trzeba ich utylizować.
No.
Pamiętają ten batalion Azow, batalion Ajdar, prawda? To były prywatne armie Kołomojskiego, Achmetowa, prawda? Trzeba ich utylizować. W Azowie ich tam 1600 włapali, wiele tam wybili, to należało do Achmetowa zresztą. Utylizować. Jak wejdziemy tam i już podzielimy Ukrainę i Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej, już nie będzie kto miał strzelać i chodzić. No bo większość spacyfikujemy. Proste, tego wam oczywiście nikt nie powie nigdy. Trzecia sytuacja, która jest wojna, konflikt na Ukrainie, to jest idziemy do świata wielobiegunowego. Co to oznacza? Jak sobie uświadomicie, co się działo przed, od 7 lat przed tym wszystkim, 8 lat od 13 roku, od powstania w Szanghaju banku rozliczeniowego do tych krajów azjatyckich, poprzez giełdę złota, poprzez wszystko, oni się szykowali do tego wszystkiego. Hombing w pierwszym tomie Wojny o pieniądz pisze, że w 24 roku Chiny będą miały walutę wymienialną. I są już w koszyku 5 wymienialnych walut. A teraz rozmawiałem z ludźmi z Ekwadoru, którzy akurat u mnie są, oni się cieszą, że w rublach sprzedają. Mówi Józek, to jest oparte o złoto. To nie jest tak, o ile wielki tutaj Davos, tu ble, ble, Davos, matko, co tam się dzieje? Pięknie, ruskich tam nie ma, tak? A w Petersburgu ile krajów było? Chyba 158, o ile pamiętam. W Petersburgu na zjeździe, tak. Już wiadomo, że nie tylko BRICS, czyli Brazylia, Rosja, Chiny, Indie, RPA, ale już Nigeria złożyło, Argentyna już składa, Iran. Wszyscy chcą do BRICS-u. Wszyscy chcą iść i handlować w walutach wymienialnych. I teraz na to się nakłada Ukraina, moi drodzy. Otóż w 2014 roku zaprosiłem do Polski Hombinga i on w Sejmie Polskim zaproponował, żeby jedwabny szlak był z Pekinu do Łodzi. Proszę Państwa, rewelacja, rewelacja, dar z Boga. Bo popatrzcie, ile firm logistycznych, ile transportu. Nasi rolnicy nie daliby radę 1 300 000 nakarmić. Taki wzrost gospodarczy. Nie, bo pan Macierewicz, my tworzymy kordon sanitarny między wschodem a zachodem, czyli taki klin, żeby się czasem wschód z zachodem nie dogadał. Bo my prowadzimy politykę amerykańską. My nie prowadzimy polityki suwerennej. Musieliśmy wykonać polecenie i żeśmy to skasowali. Fantastyczne. I on zresztą powiedział, jeśli tego nie zrobicie, to marny wasz widok. I marny widok. I co się stało? Trzeba jedwabny szlak do Europy wrzucić, prawda? Pociąg leci 300 na godzinę, czyli w 2 dni miał pokonać trasę Pekin-Łódź. 2 dni. Co się robi? Wojna na Ukrainie. Bo trzeba jedwabny szlak do Morza Czarnego wprowadzić. A Węgry już dawno podpisały, że wchodzą do jedwabnego szlaku. W Iranie Chińczycy 600 miliardów dolarów już zainwestowali. I teraz Pójdzie podział, 100%. Wschodnią Ukrainę wezmą Rosjanie, wejście do Morza Czarnego, jedwabny szlak na Europę przez Turcję. A właśnie, proszę zwrócić uwagę, co się stało 2 tygodnie temu. Turcja podpisała umowę z Rosją o gazociągu przez Morze Czarne, czyli usankcjonowała podział już. To wszystko jasne. To jest gra o pieniądze, świat wielobiegunowy. Ameryka traci już hegemonię, bo każda wojna to jest zmiana hegemona. Pierwsza wojna, oczywiście Brytyjczycy są hegemonem. Druga wojna Amerykanie. A teraz traktujemy COVID, to wszystko jako trzecia wojna. Z reguły 4-5 lat to trwa. Chińczycy stają się hegemonem, idziemy do świata wielobiegunowego. Czyli będą handlować w rupiach. Kupujcie rupie, juana, rubla. Chciałem rubla kupić, jak był taki wielka, wielka inflacja, była, rubel kosztował, nie wiem, dolar 100 rubli. Chciałem kupować rubla. 3 dni wystarczyło, żeby osiągnął najwyższe poziomy w ogóle do 60 za dolara. Tak, tak, bo opierają o złoto, o walutę namacalną. Wszystko musimy patrzeć przez pryzmat, kto jest beneficjentem czego, kto na tym wygrał. Na przykład, takich trochę będziemy anegdot mówić. Są 4 szczepionki były, prawda? AstraZeneca, Pfizer, ta Moderna. Kto był właścicielem tych szczepionek? Jeden właściciel. Oczywiście, Vanguard i BlackRock. Vanguard i BlackRock, właścicielem wszystkich 4 szczepionki, oni są udziałowcami. To jest proste. Mało tego, poszedłem dalej nawet w tym myśleniu. Kto na tym zarabia, bo mnie intrygowało, kto zarabia, bo to jest to, co mówię, oni monopolizują tak zwany kapitalizm inkluzywny. To, co Morawiecki doskonale wie od dawna, Mateusz, ojciec jego był moim przyjacielem, przez wiele lat żeśmy robili, więc on był jeszcze, kupił ode mnie firmę, nawiasem mówiąc tak z anegdoty, Mateusz Morawiecki kupił moją firmę w 90 roku, którą oczywiście rozłożyli z Zbyszkiem Jagiełło, nieważne. W każdym razie Mateusz Morawiecki w 2013 roku mówi taki tekst Sowa i przyjaciele. Przyjdzie czas, kiedy jedni będą kopać rowy, a drudzy zakopywać za miskę ryżu. On już wiedział. On należy do organizacji Syndikat, tak się nazywał, Światowej Organizacji Syndikat. Tak, on już wiedział to. On naprawdę wie. On pamiętacie, jak on mówił, że 4000 będzie średnia pensja. A myśmy się śmiali, on zwariował. Zwariował? Nie, to myśmy zwariowali. On miał rację. Będzie 4000 pensja, no bo będzie, no bo doskonale wiedział, co idzie. Oni doskonale wszystko planują, wszystko wiedzą, a nam się wydaje, że wszystko jest przypadkowe. Nie, tu Putin napadł na Ukrainę, <laughs> guzik, prawda? Wszystko było uzgodnione.
Jedwabny szlak i świat wielobiegunowy. Oto jest wojna i to nasi mówią, że to będzie koniec po nas, koniec po nas, jeśli nie obronimy Ukrainy. No, będzie na pewno po Ameryce, no ale tu zwracam jeszcze uwagę na jedną rzecz, jak Europa na tej polityce z Rosją traci wszystko. Ja wydałem taką książkę Rozpad, gdzie rosyjskiego pochodzenia Amerykanin pisze, jak Europa straci wszystko. Gaz, ropa do góry, energia do góry, nie mamy technologii, wszystko stajemy się drodzy w wymianie światowej, stajemy się za drodzy. Nikt nie będzie tego kupował. I w ten sposób się staczamy. Dlatego, że to jeszcze wam powiem jedną ciekawostkę, Francja i Niemcy kilka lat temu podpisały układ, że wyrzucą Amerykę z Europy. Ameryka doskonale o tym wiedziała. Teraz ich karze. Karze ich cały czas, idą w dno, wszyscy idziemy w dno i to będzie, dno się dopiero zaczyna. I jeszcze na jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę, która przyjdzie. Nie tylko wielka inflacja, wielki problem 2 milionów kredytobiorców, którzy wzięli na mieszkania pieniądze. Kredyty. 2 miliony ludzi w Polsce nie będzie mogło spłacać kredytów. Co będzie się stało, jeśli weźmiemy scenariusz tak zwanego wielkiego resetu? No to będzie taka sytuacja, że nie spłacasz kredytu, jak mi cię żal. Ile masz 3000 i nie spłacisz, nie. Będziesz spłacać 1500, pasuje ci? No pasuje. To teraz mieszkanie jest nasze, a ty wynajmujesz to mieszkanie. To, co powiedział Schwab, nie będziesz miał, a będziesz szczęśliwy. To jest właśnie to. I tych 2 miliony ludzi zacznie będzie w tej pułapce. Zaraz tak jak Frankowicze zresztą w tą pułapkę wpadli. Ale to będzie rodziło następne konsekwencje. Samobójstwa. Mamy w Polsce 13 tysięcy, nowych danych nie publikują. Od 2 lat nie ma danych samobójczych, bo to jest wzrost. Normalnie było około 13 tysięcy prób samobójczych rocznie, z tego 6,5 tysiąca skutecznie. Ale nie mówimy o innych samobójcach, próbach, tak jak w drzewo przywalił po to, żeby rodzina miała ubezpieczenie i odszkodowanie. Takie przypadki też są samobójcze, ale to są nienotowane. Więc będziemy mieli wzrost samobójstw, ale będziemy mieli jeszcze jedną rzecz, wzrost zgonów. Otóż moi kochani, o czym w ogóle nie mówią ci tak zwani lekarze, bo to tak zwani, to nie można powiedzieć, że to są lekarze, no bo lekarz mówi prawdę wbrew wszystkiemu. Natomiast tu mamy do czynienia ze skorumpowanymi właściwie tak naprawdę. Bo ja taki nawet mem gdzieś powiesiłem, że lekarz powinien chodzić w takim kitlu, gdzie będzie miał tę firmę, jaką prezentuje, nie? <laughs> Łatwe do rozpoznania. Taki dealer, prawda? Jak zawodnik. No, tak to wygląda. I teraz, proszę Państwa, liczymy, ok? Według danych statystycznych 30% mamy niezdiagnozowanych chorób. Przez 2 lata tej pandemii to nawet 60%, bo byśmy podwoili, ale około przyjmijmy 30%. Co oznacza na liczbach 30% niezdiagnozowanych chorób? No to już. Codziennie zapada w Polsce 350, chyba 4 osoby na nowotwory.
Tyle statystycznie zapada codziennie na nowotwory. Z 354% 30% jest niezdiagnozowanych. 354 osób. 30% z 354 to będzie około 100 osób, prawda? Czyli 100 osób dziennie jest niezdiagnozowanych. Co to oznacza? Że już to są już koniec, to już są trupy. Przepraszam, się mówi denaci, czy jakoś tam inaczej, ale to było ładnie.
Potencjał.
Oto są już ofiary systemu. 100 dziennie razy 360 dni, łatwo policzyć. To już jest tyle osób jest już skazanych. Na choroby wieńcowe zapada codziennie w Polsce 840 osób. I znowu 30% z tego razy 30 dni i wam wyjdą kwoty. A jeszcze do tego mamy cukrzycę, inne choroby nery. To jest, zacznie się tragedia na jesień, kiedy przychodzi osłabienie organizmu. I będą umierali. I nie będzie wyjścia. To trzeba sobie powiedzieć jasno. Dziesiątkują nas właściwie bez żadnej odpowiedzialności. Szpitale są niewydolne. To jest, Ukrainiec dzisiaj ma pierwszeństwo do szpitala jak Polak, to wiecie doskonale. Do szkoły ma pierwszeństwo przed Polakiem. Przecież mi opowiadali przyjaciele, mówi Józek, co my mamy zrobić? No, ma Polak lepsze, ten wszystko przychodzi Ukrainiec i my mamy zapisane, że mamy mieć tylu i tylu przyjąć.
Do przedszkola.
Bo są pieniądze, przedszkola to wszystko. Zaczynamy być obywatelami drugiej kategorii. We wszystkim. Pracowałem w tym kraju 40 parę lat. Ponad ze studiami to 45. I co? I jestem obywatelem drugiej kategorii. W każdej chwili państwo mi nie pomaga. Ja pamiętam w 98, nie, przepraszam, w 90 roku jestem w Holandii. Przyjechał taki człowiek z komuny, nie? Dziki do tej Holandii. No i jest taki Paweł Falicki, ówczesnym kolegą Solidarności, wyrzucili go z Polski. Idziemy, mamy interes, tylko jak pieniądze skąd wziąć? No to pójdziemy do banku. Zobaczymy, jak to będzie. Tak, głupek z Polski przyjechał z takim drugim, który mieszka w Holandii, nie ma pojęcia. No to idziemy do banku, a tam od razu kawusia, herbata, proszę siadać. Mówię, Matko Boska, co to jest? Jak to kawa, herbata, siadać? Siedliśmy jak te dwa <laughs> Turki, siedzimy. Słuchamy pana, o co chodzi. No myśmy chcieli tu kupować, do Polski sprzedawać, ile chcecie. Nie pamiętam, to około 30 tysięcy guldenów, to było 25 tysięcy marek ówczesnych. No teraz 20 tysięcy euro powiedzmy. Tak, tak, to słuchajcie, zróbcie to raz, żebyśmy zobaczyli, że to wam idzie. I dacie, damy. I myśmy raz zrobili kółko i kolega dostał pieniądze. Bez żadnych zabezpieczeń, bez niczego. A u nas? Jakbym ja zaczął wam mówić, jakie ja miałem zabezpieczenia i to, co mi się w życiu działo, jak mnie wyrzucali z banków, jak nie chcieli dać kredytu. No bo jestem wraży. Ja w tej chwili mieszkam we Wrocławiu, ale bank mam w małym miasteczku. Bo nie dadzą. Tak to wygląda. Zabezpieczenie 10 razy większe. To nie ma znaczenia.
Nie bardzo. Za dużo fikasz. Kto ty wie? Już co prawda nie chce mi się wiele robić, bo mam dość tego wszystkiego, ciągłych śledzenia przepisów, to jest tysiące tego. To, co ja podpisuję czasami, to nie wierzę, że w takiej głupocie uczestniczę. W takiej głupocie. Okulary ochronne. Instrukcja obsługi do okularów ochronnych, z czego zbudowane szkiełka, jak je zakładać. Na przykład, no naprawdę takie są rzeczy. Przecież to się nie da żyć. Z niczym. Wykończył wszystkich nas swoimi obłędnymi przepisami. Za Wilczka były tylko 4 koncesje. Alkohol, broń, tam coś jeszcze. Teraz mamy ponad 200. Tak się to rozrosło. Za Wilczka, co było niedozwolone, co było prawem zakazane, było dozwolone. Mogło się wszystko robić. Teraz wszystko niedozwolone praktycznie. Ale jak oni cwanie mówią, proszę Państwa, no to są mistrzowie świata. Teraz masz wolność, szczególnie ci z UPR-u, to są mistrzowie świata. Masz wolność gospodarczą, możesz robić co chcesz. Idziesz do okienka, zakładasz firmę. Możesz ty mój, Pan Bóg rozum zabrał. Założysz firmę i co? I co dalej? Po pierwsze, co chcesz robić? Po drugie, masz na to certyfikat europejski. 3, przepisy BHP. 4, pieniądze masz? Nie masz pieniędzy? Aha, to idź do banku, weź. Figa z makiem. Takie to jest ta wolność. To jest złuda tego wszystkiego, taki miraż, który nam roztaczają. I my w to wierzymy wszystko. I to jest nasza tragedia. Koniec jest cywilizacji, to już wiemy. Dotrwamy jeszcze pewnie jakiś czas do czasów, kiedy zobaczymy to, bo żyjemy w bardzo ciekawych czasach upadku wszystkiego. Ale jest jedno wyjście, które ja mówię, bo z reguły ludzie pytają, dobra, no, tak ględzisz, to co zrobić? Bardzo proste. Zakładajcie sobie własne grupy, takie. Ja ciągle przykład Seksmisji. Kto oglądał Seksmisję, ten wie, jak tam grupa taka tańczy jazz. Bądźcie tą grupą, która tańczy jazz. Gwiźdźcie na tych wszystkich, co tam w inkubatorach to robi ten świat, który jest sztuczny wokół was wytworzony, w który wierzycie. Na Seksmisji jest to świetnie pokazane. Ta moja najnowsza książka się kończy właśnie tym, że świat, który wam pokazują, jest nieprawdziwy. Ale jak będziecie wolni tu w duszy i przerwiecie ten balon i zobaczycie tego bociana, który jest nadzieją, wtedy będziecie też wolni. I to jest ta nadzieja. Przerwać ten balon i być wolnym. Jedyne, co mogę wam tak naprawdę na koniec zaoferować, po prostu byćcie wolnym. Spotykajcie się, pijcie wódkę, bawcie się, gwiźdźcie na nich wszystkich.
Czyli koczowisko z dekadencji.
Tak jest, taka dekadencja. <laughs> Już nic więcej nie zrobimy. I to jest jedyne nasze wyjście. Zachowajmy nasze tradycje, obyczaje. Jeśli możemy, przekazujmy dzieciom. Przekazujmy. Jeśli w to uwierzą, okej, super, ale to jest trudne, bo żyjemy z czasów, że sami niektórzy z naszego pokolenia zwariowali, bo on się cieszy, że dziecko w Australii, nie? Psa i kota mają.
Ale jeszcze jedną anegdotę wam powiem, do jakiego absurdu żeśmy doszli. Rozmawiam z takim znanym człowiekiem z miasteczka pod Poznaniem i on mówi do mnie: Józek, wyobraź sobie, autentycznie, mój pies zachorował, 200 na godzinę leciałem do Poznania do weterynarza. Ja mówię, byś nie poleciał 200 na godzinę, ale psem leciałeś 200 na godzinę. Do jakiego stopnia myśmy zwariowali? Dziś pies, kot jest ważniejszy od człowieka. I pies i kot ma zresztą lepsze leczenie, zwracam uwagę. O wiele lepsze leczenie niż człowiek. Robili z nas wariatów. I myśmy się dali wrobić w to wszystko i wierzymy w to wszystko.
No fajne są zwierzątka, ale mojej znajomej niedawno odszedł kotek, nie?
Oj, oj.
I skremowała. Wie pan, ile ta kremacja kosztowała? Kurna, słuchajcie państwo, 1500 zł.
Stać ją na to.
Kurde, no. Kremacja z takim malutkim serduszkiem. 1500 zł za kicia. Nie wiem, ale 1500 zł.
Moi Państwo.
To ja myślę, że człowieka jak się kremuje, to taniej wyjdzie. Ja pierdzielę.
No. Na pewno tego, co kupił te respiratory z Albanii, to taniej wyszło. <laughs>
A jeszcze takie pytanie. Pytanie można?
Proszę.
A skąd Ukraińcy mają pieniądze na wykup mieszkań i tak dalej, bo masowo kupują mieszkania.
Proszę pana, to jest nic.
Oni dają.
Ja byłem teraz w Turcji, wyobraźcie sobie, byłem w Turcji, w Alanii. Cała ulica to są apartamenty ukraińskie wykupione i piękne fury.
Tak, oni mają pieniądze.
Jest mnóstwo tego w Krakowie, ponoć masakra jest w ogóle z tymi sam. Tak, ale są to, ale to nie tylko są też.
Ale miasto też daje, bo ja pojechałam do Świebodzina, patrzę, taka pani gdzieś tam, no taka babcia kiblowa, nie? Przepraszam za wyrażenie, no ale tak, nie? I mówi, Boże, mam córkę niepełnosprawną, tyle lat, mówi, czeka na mieszkanie z miasta, żeby dostać. A ja patrzę, a tam taka kamienica cała, nic nie robią. Fajeczki sobie palą, piją. Ukraińcy dostali kamieniczkę i pracują.
Trzeba ich przyzwyczaić, trzeba ich przyzwyczaić.
Sławek Sierakowski dzisiaj w Onecie napisał nowy artykuł, że badania socjologiczne przeprowadzili i uwaga, Polacy są za Ukrainą, ale nie za Ukraińcami.
No.
I Sławek Sierakowski napisał, że to jest poważny problem. Polityka, Sławek Sierakowski, tak?
Wiem, kto to jest Sierakowski.
No ja wiem, że wiesz, to kawiarowa lewica, tak?
No nie, to jeszcze nie tylko lewica, to jest jeszcze masoneria i...
Jesteśmy za Ukrainą, nie jesteśmy za Ukraińcami podobno.
No wie?
No, proszę Państwa, jakieś pytania jeszcze?
A jeszcze tak jakby pan mógł pociągnąć temat rola Rosji w tym całym układzie światowym w kontekście tej wojny ukraińskiej.
Nie.
No, rola Rosji, to właśnie to, co mówię, to jest wielobiegunowy świat, do którego idą i zdążają. Chińczycy, Rosjanie, Brazylijczycy, ale i też Niemcy, Francuzi. To nie jest tak, że Niemcy, Francuzi. Oni wszyscy doskonale o tym wiedzą. Jak rozmawiałem, pamiętam, z alternatywą do Niemiec, to oni mi powiedzieli: Józek, póki amerykańskie wojska są w Europie, to nigdy nie będzie pokoju.
Niestety, to są konflikt interesów, jest na każdym, to są konflikt potężnych interesów broni, ropy, gazu. Rosja ma surowce. Rosja jest silna surowcami, a tych surowców brakuje. I Rosja jest... Ja nie wiem, dla mnie oni grają wszyscy w tą samą bramkę, ale
No właśnie, że oni grają w tą samą bramkę.
wie pan, Moskwa jest również opętana tymi kamerami i śledzeniem człowieka, jak wszystkie inne kraje. Chociaż Londyn będzie chyba pierwszym miastem, które będzie kompletnie sterowane przez kamery. Ale ja to zakończę dowcipem, dobra?
Jakie miasto?
Londyn. Zakończę to dowcipem, żebyśmy na końcu wyszli roześmiani i żebyśmy zrozumieli świat. Żyd z Ruskim siedzi w okopie. I Żyd ciężko ranny mówi do ruskiego, weź mnie dobij, ja i tak żył nie będę, a tylko się męczę. A ruski mówi, a jak ja mam cię dobił, jak ja nie mam naboi? A Żyd mówi, to kup ode mnie. <laughs> Dziękuję Państwu.
Żydek Dawidek dzisiaj.
No tak jest, no, taki jest świat. No. Zachęcam do książek oczywiście, czytania przede wszystkim. Wydałem teraz najnowszą książkę, jak w pierwszą wojnę wszystkich propagandą wrobiono. Teraz nawrobiają w inne wojny, to sama propaganda, to wszystko, więc czytać, czytać i myśleć przede wszystkim, moi drodzy. Czytać i myśleć.
Wesprzyj wolne media wpłatą na konto podane w opisie filmu. Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie.